Jesteśmy na Lesbos, w tym strasznym miejscu, przed zamkniętym wejściem do świątyni, czy tak, skamieniałej świątyni. Dostaliśmy właśnie jakieś zadanie. Spójrzmy na to, cośmy dostali. Proszę bardzo, jakaś taka grupa zadań, wężowe cienie. W nim jest zadanie takie, Oślizgła przysięga, w której są dwa cele. Znajdź najemnika i porozmawiaj o włóczni, drugi wróć do Breeze. I teraz mamy w tym jakby podzadanie znajdź najemnika i porozmawiaj o włóczni. Proszę bardzo, zaznaczamy to, bierzemy mapę i co tu mamy? Najemnik na Lesbos twierdzi, że zabił wężową grozę. Czeka na najwyższym szczycie w północno-wschodniej części pradawnej perły. Pradawna perła to jest ten region, tak, w północno-wschodniej części. Zakładałbym, że to jest to miejsce. Ach, po co ja to zrobiłem? Zatem przenieśmy się najbliżej możliwie tego właśnie miejsca. Co to będzie? Co to będzie? Zaraz się przekonamy. No i proszę, wystarczyło wylądować, już jesteśmy blisko celu. O. No.
There's the temple on the hill.
Jest. No proszę, on tutaj czeka na nas. I nawet się myślałem, czy tam, a to nie, to tu. Porozmawiaj.
Excuse me?
We're born into darkness and rise up to the greatest peaks before descending into darkness once more.
A warrior and a sophist. <laughs> This is a first.
It is not philosophy, it's truth, learned through violence, fate, and seeing evil. True evil.
You're talking about the Writhing Dread.
The creature. When it ambushed us outside, we thought only of survival. My spear allowed me to stay out of its gaze. I was lucky. My friends weren't.
Tell me how you were able to defeat the creature.
It all happened so fast. We had a plan to break into the temple and corner it, but it ambushed us before we got inside. There was no time for strategy after that.
Why go after the creature in the first place?
We were hired to steal an ancient item from within its lair by masked soldiers.
Tell me about the item they wanted you to steal.
Truth is, I don't even think they knew exactly what it is. After I killed the creature, I went to search the lair, but it was sealed.
Give me that spear.
We are warriors. To let it go without a fight would be to dishonor my fallen friends.
No dobra. To jest jak Polimarcha, nie? Zabierzmy mu tarczę. No, gdzie się cofasz? Chodź tutaj. No, będzie przyjemniej. Robisz tak? Wow, wow, wow. Agr. A to oddziaływanie adrenaliny. Słyszałem jakieś dziwne dźwięki. Tak jakby było coś blisko buczenia, takie jak jest stela blisko albo inne takie ważne rzeczy gdzieś tu było. Nie.
Not everyone is cut out for this.
Nie ma tego buczenia. Dlaczego? Nie spada gdzieś tam na dół. Mam nadzieję, że ma tak zaprogramowane, że nie może spaść. Chyba nie może wyjść poza ten krąg. Kwadratowy krąg.
Nothing special about this spear.
Proszę, zadanie ukończone. Ciężka to włócznia. I co my tu mamy? O, klucz do szczęścia dostaliśmy. Od razu przyjmuję zadanie. Nieśmiertelny krąg. Nie mogłem uratować swoich przyjaciół, nie mogłem uratować tej kobiety. Skoczyła w kierunku potwora z gracją Artemidy, zadając ostateczny cios. Zabiła go. Potwór coś upuścił. Artefakt, klątwę. Starałem się ją powstrzymać, zanim go dotknęła, ale klątwa ją przechwyciła, owinęła się wokół jej ramion i szyi. Potwór odrodził się w niej. To ona jest wężową grozą. To pętla.
Have a good flight.
Zabij potwora, stań się potworem. Czyli ten, kto zabija potwora. O, mamy klucz jakoś. Ten, kto zabija potwora, jednocześnie przybiera jego postać, formę.
I takie tam. To niedobrze, bo pewnie wcześniej czy później przyjdzie nam tego potwora zabić. I co wtedy? Dobra, tak czy inaczej mamy teraz wrócić do Bras. Spójrzmy na zadania. Doszło nam właśnie to zadanie w miejsce tego, które żeśmy zaliczyli. Jak to zrobimy, prawdopodobnie zostanie zaliczone chyba też to albo tak, albo nie. Nie wiadomo. To odznaczamy, wracamy tu. Dobrze, mamy tu szybką podróż, bo zasuwanie po tym lesie średnio jest fajne.
The mercenary knew nothing. He never made it inside the lair.
Then it was a waste of time. Ligia waits and we've done nothing to help her.
Not exactly. The mercenary carried this spear, which he claims killed the Writhing Dread.
No, no, the creature took Ligia. It can't be dead. It waits in its lair even now.
Then there may be a piece of this puzzle we don't yet understand.
Have you found a way inside the lair?
Ligia's story was true. The Daughters of Artemis were protecting this disc, key, this... I have what opens the lair.
And you didn't hurt any of the daughters when you took it?
There was no need for violence. The Daughters of Artemis didn't even know I was there.
Then Tyche truly is on our side. Ligia still stands a chance.
No cóż, czy faktycznie tak było? Może i było, chociaż nie pamiętam do końca. No i dobra. Dostaliśmy nowe zadanie i zrobimy już w najbliższym odcinku. Zapraszam.